Siema mordy, w dzisiejszym odcinku na moim kanale. Dzisiaj sobie zagramy w Brawl Stars. Sobie pogłośnimy. Gra solo, tak jak zawsze. Więc sobie to Karla kropniemy. Nie chcę go, bo chcę się tak jakby zaprzyjaźnić z nim. Kurczę. Tu jest niby ten. Nawet się nie zdążył uleczyć. Do szelki nie chcę podchodzić, żeby mnie nie kropnęła. Może ja bym tam wjechał? Ona sobie to nie... O Jezu. Jeszcze kruk mnie tu... O nie. O nie, ta szelka chce mnie. On już się dawno uleczył. Ten ból. Tylko nie wiem, gdzie on poszedł. Tak ciężko. A tu jest. Ciężko, ciężko. Kurczaki. Nie miałem szans w ogóle z nim. Ale jest plus dwa. Dobra, i to. Sobie zagramy jeszcze jedną gierkę. Zachęcam do subskrypcji mojego kanału i do kanału Tertermati. Wbijajcie też do klubu Nutki Poko. Sobie kropniemy tu tego spajka. On wkurza. No chodź tu, chodź tu. Kurczaczki mogą wziąć. No super. Jest git.
Kurczaki. A ja jestem... Kurczę. Postawił tą wyrzutnię. Ona będzie... O Jezu. No i tak nie miała żadną szans. Nie miał szans ze mną. Się doleczymy. Ona by... Wiedziałam, że to ktoś tu pójdzie. Jest gierka. Jak najbardziej fajna. sześćdziesiąt.
Don't mess with the bull.
Tą szelkę bym sobie... A już nie miała ze mną szans. Kurde, kręciła się, ale pewnie i tak by mnie dropła. Więc... Lepiej nie ryzykować. Lepiej ją zabić niż ona mnie. No, wiedziałam, że ktoś tu będzie tak stał. Czekał na ten moment. Ajajaj. Zabiję go, to jest pewne, wiedziałam. No i kurczę. Wyszło chyba na czystą. Albo nawet minus jeden. Nie, nie wyszło. Wyszło plus cztery zamiast plus dwanaście. No Leon już zabił Jackie. Ojej. Nie wyjdę, że okropne. O, i ty mamy cię. No to to skrzyneczki trzeba porozwalać. Żeby nikt nie wziął. Tam ktoś jest. No to szelka będzie tu chciała strzelić, to jest pewne. Będzie tu schowamy. Ktoś tu wejdzie. Właśnie to wiedziałam, że ktoś tu wejdzie. O. Będzie uciekał, to jest pewne, że będzie uciekał.
Gonimy go. O, tak. O, jest! To było fart, fart. To był fart, naprawdę fart. Ja bym y, później, z sekundę to bym... O Jezu. No i wyklakałem. Szelka mnie zabiła. Ale jest plus sześć, więc jest równo. Teraz jest plus dwanaście. Sobie zrobimy jeszcze z dwie gierki. Piszcie w komentarzach, jaką grę jaką grę nagrywać w Brawl Stars. Na przykład Zadyma, czy jakieś tam. O Jezu, ale silny. No to był silny ból. Jeszcze miał gadżet chyba. Widziałem. Kurde, będzie mnie chciała. Szelką nie ma co zadzierać. Bo by miała pewnie zaraz ulta. O Jezu. Jak on jej nie zauważył? To był kosmos jakiś. No i teraz jest plus cztery. Nie za ciekawie, nie za ciekawie. My tu pochodzimy. O. Szelka, krwa. O nie, ta ulta ma, ulta ma. Wiedziałem, że na mnie to wykorzysta tego ulta. O cyk i... Kurde, jakby nie doleczyła. Jakby nie miała tego następnego ulta, to bym ją walnął, ale tak to to nie miałem szans. Bez szans, bez szans. Tą Jessie zostaje spożona. Ten, bo tylko... Kurde, ale ból. Właśnie miałem ten zamiar uzbierać trochę w, w środku. No i teraz jest minus jeden. Więc... Słabo, słabo. Jeszcze raz zachęcam do subskrypcji mojego kanału, do lajkowania, koment i tak dalej. I... Kurde, myślę, że mnie zbawi. Jeszcze jakby gdzieś szedł, to by mnie tego. Każdego by zmielił, bo to jest mylące dosyć. Kurde, nie wiem ile ten ból ma. Dobra, jest cztery.
Doleczmy, uleczmy się. Kurde. O, ja wiedziałam, że ktoś... Ktoś... Ty, zabiliśmy się razem. Dobry minus. Wiedziałam, że będę ostatni. Bo on mnie chyba pierwszy walnął. Piszcie w komentarzach. No i to będzie ostatnia gierka. Kurde. Dolecz... O, do... Kurde. Tamten uciekł, bo miał... Więc to by było na tyle w tym odcinku. Wbijajcie do klubu Nutki Poko. Założył to mój kolega S X Mati. Wbijajcie na, do je, na jego kanał Telter Mati. Więc tu macie siedemnaście koło ma. Więc ma mm, Poko to jego ulubiony zadymiarz, więc tak nazwał kanał. Yy, przepraszam. Yy, klub nazwał Nutki Poko. Więc wbijajcie, wbijajcie yy, do jego, do jego, na jego kanał i na, yy, zachęcam do subskrypcji mojego kanału. Więc to by na, było na tyle. Elo, cześć.